Przyjrzyjmy się teraz, jak takie radio wygląda, z czego ono się składa. Na pierwszy rzut oka widzimy obudowę. Ma ono jakieś dziwne yy, pokrętła, widać głośnik. Z drugiej strony widać dodatkowo jakieś gniazda, gniazdo zasilania z, z sieci dwieście dwadzieścia woltów, gniazdko słuchawkowe, komora na baterię. Notabene to urządzenie jest już dosyć stare, ma już około dwudziestu lat i co tu dużo mówić, ekonomia używania tego urządzenia jest dosyć słaba, to znaczy ono wymaga do zasilenia aż pięciu baterii i, no, i na zbyt długo te baterie nie starczają. Na razie może nie będę je rozkładał, tego urządzenia. Widzę, że już rozkładane było, nie jest zaplombowane. Tak więc, gdyby chcieć wytłumaczyć, jak ono działa, co tam jest w środku, to przede wszystkim należałoby na nie popatrzeć tak, jak patrzy na takie urządzenie inżynier elektronik. Tak więc to, co widzimy na zewnątrz, to jest jakaś obudowa, ale takie urządzenie składa się z obudowy, w której są jakieś części elektroniczne. I te części elektroniczne dodatkowo są w jakiś sposób poskładane. Tak więc to, co widzimy, my widzimy to urządzenie jako całość, ale w środku z tych części elektronicznych też są pomontowane jakieś moduły. I tak naprawdę czy całe urządzenie, czy te moduły będziemy, będę rozpatrywał tutaj i tłumaczył, jak to działa według pewnego schematu. Tak więc potraktujmy może to urządzenie technicznie, jak ono działa, z czego się składa. Przede wszystkim każde urządzenie elektroniczne posiada jakieś wejście, jakieś wyjście i ewentualnie zasilanie. To wejście może być jedno lub kilka, wyjście może, może być jedno lub kilka, zasilanie może być lub nie być. Jak wygląda w takim razie ten radioodbiornik konkretnie? Gdzie on ma wejście? W tym konkretnie wypadku wejściem jest antena. Tutaj na zewnątrz widzimy resztki anteny teleskopowej, która służyła dawniej do odbioru fal z zakresu U K F. To, czego nie widzimy, to jest znajdująca się w środku antena ferrytowa. Jest to druga antena przeznaczona do odbioru fal długich i średnich. Aha, ta antena służyła również do, antena teleskopowa służyła również do odbioru fal krótkich, które tu, tutaj ten urządzenie posiada zakres fal krótkich. To jest wejście, czyli wejścia powiedzmy są dwa. Antena ferrytowa, antena teleskopowa.
Co jest wyjściem? Wyjściem w tym wypadku jest głośnik. Aha, wracamy. Co jeszcze jest wejściem? Yy, wszelkie pokrętła można potraktować jako wejścia, ponieważ w zależności od tego, ile tutaj się pokręci, albo co się tu ustawi za pomocą tego przełącznika czteropozycyjnego, albo, wie, albo na ile się tu pokręci, zmieni się to, co pojawi się na wyjściu. Tak więc to też można potraktować jako wejście. Wyjściem jest głośnik w tym wypadku i gniazdo słuchawkowe. Czy jeszcze coś można uznać za wyjście? No więc e, swego rodzaju wyjściem jest ten oto wskaźnik, który pokazuje w tym wypadku ustawioną częstotliwość. Pokazuje dosyć zgrubnie. Ciężko tak naprawdę ocenić, jaka to dokładnie jest częstotliwość, ale można to przynajmniej oszacować. Zwracam tutaj uwagę na to, że jest to odbiornik bardzo stary i on posiada jeszcze tak zwany stary zakres U K F. Obecnie odbiorniki radiowe pracujące w zakresie fal U K F, tam gdzie nadawane są z wyższą jakością audycje słowne i muzyczne, czasami, właściwie teraz już wszystkie te audycje są nadawane w stereo. Zwracam uwagę, że to jest odbiornik monofoniczny. No więc takie audycje można nadawać tylko w zakresie fal ultrakrótkich. I dawniej, w czasach P R L-u w Polsce, audycje te były nadawane na tak zwanym dolnym U K F-ie, czyli tutaj widać, jest to zakres od sześćdziesięciu pięciu i pół do siedemdziesięciu czterech megaherców. Obecnie audycje te nadawane są w zakresie od osiemdziesięciu ośmiu do stu ośmiu megaherców i zwracam uwagę, że ten nowy zakres, wyższy, stosowany wówczas wszędzie na zachodzie, jest przede wszystkim szerszy, jest bardziej pojemny, ma więcej tych megaherców i tym samym może tam się po prostu zmieścić więcej stacji. W czasach P R L-u tego problemu nie było, ponieważ w Warszawie można było na U K F-ie odebrać najwyżej cztery stacje, a wszędzie poza Warszawą jedną w porywach do dwóch, a bywały i takie miejsca, gdzie na U K F-ie nie było słychać nic. Tak więc jako wyjście można potraktować ten oto wskaźnik, który pokazuje odbieraną częstotliwość. Jako wyjście też można potraktować w takim odbiorniku, w typowym odbiorniku radiofonicznym, na przykład wskaźnik pojawienia się albo odbioru sygnału stereofonicznego, ponieważ jeżeli jest to odbiornik stereofoniczny, to czasami posiada diodę świecącą, która wskazuje właśnie odbiór sygnału stereofonicznego. Odbiornik na U K F-ie posi-, posiadać też może diody lub wskaźnik wychyłowy, który pokazuje stopień dostrojenia odbiornika do odbieranego sygnału. I na podstawie wskazań tego wskaźnika wiadomo, czy w którą stronę należy minimalnie skorygować tutaj położenie Tutaj odbiera, odbieraną częstotliwość tak, aby siła sygnału, aby nawet nie siła, tylko jakość sygnału była jak najwyższa. Dodatkowo niektóre wyższej klasy urządzenia posiadają na przykład wskaźnik siły odbieranego sygnału, tutaj tego nie ma, albo yy, niektóre, i to nawet zdumiewająco tanie urządzenia, które można obecnie nabyć, posiadają na przykład cyfrowy odczyt częstotliwości odbieranego sygnału. Tak więc takie urządzenie posiada wejście, wyjście i zasilanie. Jest ono zbudowane z, z funkcjonalnych bloków i te wszystkie funkcjonalne bloki są między sobą połączone i wszystkie te bloki również posiadają swoje wejścia, wyjścia lub ewentualnie zasilania. O tym, jakie tam są bloki w środku, opowiem w dalszej części.